Praktykujesz samą wymianę oleju w nowym samochodzie po okresie docierania i myślisz, że faktycznie to wystarczy, aby zadbać o lepszą trwałość? Co jest nie tak z tym olejem Shell 0W20? Trzeba wykonać znacznie więcej. Nowy Hyundai Tucson 1.6 T-GDI w wersji hybrydowej, napęd na 4 koła, skrzynia automatyczna. Przebieg ponad 2000 km, a ilość ścieru metalicznego, opiłek w obudowie filtra oleju, jakie duże opiłki widoczne w filtrze oleju, a zarazem od samego oleju było czuć odór benzyny. Co na to badania przyczynowo-skutkowe MyNano? Jak widać, olej w stanie krytycznym, bardzo obniżona lepkość, dużo kurzu, podwyższona zawartość wody w okresie zimowym może to wpływać na osiąganie wartości krytycznych, gdyż ten silnik nie jest wyposażony w skuteczny układ podgrzewania oleju przed rozruchem. Krytyczna ilość ścieru metalicznego, aluminium, żelaza, czy podwyższona ilość miedzi i powszechne stosowanie płukania silnika, wymiana oleju nie jest w stanie tego usunąć. Do tego wyczerpanie istotnych dodatków, lecz co bardzo istotne, w oleju na pierwszy montaż znajdował się molibden, a w nowym oleju z półki Shell Helix Ultra 0W20 C5 zakupionym w opakowaniu jednolitrowym nie ma molibdenu. Zakres badań przyczynowo-skutkowych wykazał, że nie tylko olej w nowym samochodzie bardzo szybko uległ degradacji, nowo zakupiony olej nie powinien być sprzedany, to zalecony normą olej 0W20 nie jest w stanie zapewnić odpowiednio bezpiecznej pracy, sprawności, trwałości, tym bardziej w aktualnych warunkach paliwowych, klimatycznych i drogowych w Polsce. Tymczasem użytkownik po skorzystaniu z badań u nas otrzymał pełne techniczne informacje, m.in. co zrobić, aby faktycznie zadbać o swój nowy samochód. Po więcej informacji zapraszamy do kontaktu z nami.